Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Temat na pewno skomplikowany w określeniu jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ dla jednych technologia stanowi ułatwienie życia codziennego, dla innych będzie ona zbyteczna albo potrzebna w minimalnym stopniu. Tyle, ile osób, tyle argumentów pojawi się w poparciu swojej strony. Sama korzystam z technologii, chociażby tutaj publikując ten odcinek. Dziś chciałabym przedstawić inną twarz technologii, opisując, w jaki sposób budowane są nieorganiczne struktury, w jaki sposób dochodzi do przejęcia i kontroli organicznych struktur. Żyjemy w rzeczywistości, w której istnieją dwie różne kreacje. Pierwsza naturalna, organiczna, w wiecznym przepływie, a druga sztuczna, ograniczona, zamknięta, bez przepływu wiecznej, żywej energii. Jeśli ktoś naprawdę dobrze przyjrzy się naszemu dzisiejszemu światu, z pewnością nie będzie w stanie zaprzeczyć, że z tym obrazem jest coś nie tak. Ilu ludzi kwestionuje nasz stan ewolucji i wyznaczoną przez nią historię? Niezależnie od tego, czy można w to wierzyć, czy nie, wniosek jest oczywisty. Całe stworzenie na tej planecie, życie, istnienie, świadomość opiera się na zniekształceniach planów i mutacjach w D N A. Ktoś mógłby zapytać, czy są na to dowody, jak dokonano tego zmanipulowania. Z pewnością historia miałaby więcej wskazówek, z wyjątkiem tego, że istnieją dowody oszustwa, które okazały się bardzo skuteczne w manipulowaniu świadomością rasy ludzkiej w zakresie dowodów. Jak usunąć dowody i ukryć informacje przed cywilizacją, aby napisać na nowo jej historię? Pierwszym i oczywistym sposobem jest usunięcie prawd z odpowiednich źródeł, Pisma Świętego, Biblii, ogólnie archiwów. Następnie trzeba dokonać ich przepisania. Potem trzeba zająć się systemem wierzeń i edukacji. Nasz system edukacyjny tworzy określony typ szablonu dla świadomości i to wyznacza miary intelektu. Osoba przeszkolona w ten szczególny sposób staje się logiczna, racjonalna. Istnieją również bardziej przebiegłe procedury. Naprawdę skuteczną metodą jest mitologia lub wszelkie wątpliwe historie o podłożu religijnym lub mistycznym, które są wszystkim znane lub przynajmniej większości są znane. W efekcie mamy historie, w które niektórzy wierzą, a inni nie. Jest to jeden z najskuteczniejszych sposobów trwałego ukrycia istotnych prawd. Zmienić prawdę i dostosować jej kontekst intelektualny lub naukowy oraz nadać jej naiwność, dwuznaczność lub nieprawdopodobność.
Niektóre dawne cywilizacje na naszej planecie działały w spektrum wyższych częstotliwości, choć trudno to sobie wyobrazić przy naszym materialistycznym i liniowym programowaniu. Oznacza to, że dowody na istnienie tych cywilizacji po prostu nie są obecne materialnie ani dostępne dla fizycznej percepcji i niełatwo zaakceptowalne w naszej nauce trzy D. Dziś nasi naukowcy widzą pewne ograniczenia w procedurach eksperymentalnych stosowanych do ustalenia, zbadania czy ujawnienia prawdy. Będzie to coraz większy problem. Sam umysł i świadomość są w stanie zrozumieć i zdobyć wiedzę, ale te zdolności różnią się u poszczególnych osób. Jedną z ważniejszych zdolności człowieka jest intuicja, cecha zaniedbywana i tłumiona niestety na naszej planecie. Nasza intuicja, kiedy jest w pełni funkcjonalna, może i posiada potencjały uzyskać dostępy do pamięci komórkowych, które zawierają z kolei ogromne ilości danych. Intuicja niestety jest niezrozumiała nauce. Nie szukając daleko i specjalnie, Wikipedia wskazuje nam, że intuicja jest bardziej potocznym i beletrystycznym, aniżeli naukowym pojęciem. Problem polega na tym, że patrząc na nasze systemy edukacyjne, to im wyższe wykształcenie człowiek otrzymuje, tym bardziej umysł staje się zależny od poznania za pomocą zmysłów fizycznych i zdobywania faktów metodą naukową, czyli logika z poziomu naszego wymiaru trzy D. Patrząc na formy edukacji na naszej planecie, to rozwijają one umysły, które są zaprogramowane i ustrukturyzowane, próbujące zrozumieć coś nowego, bazując na starym. Wyłączają one czynniki kreacji i naturalnego pojmowania świata. Tak naprawdę poznanie prawdy z wysokim stopniem pewności nie jest wcale zależne od rozpoznania i metod nauki. Patrząc na treści zawarte w książkach podróżnicy i materiałach pochodzących od opiekunów, jesteśmy jeszcze daleko w polu. Wyjaśniają nam, że dopóki nasi naukowcy i kler nie będą w stanie odkryć, że wszechświat zbudowany jest z uporządkowanego modelu wielowymiarowej rzeczywistości, w której fizyka i duchowość, ewolucjonizm i kreacja współistnieją razem, to nie będą oni w stanie udowodnić i zaprzeczyć istnienia innych światów. Nasza populacja nie wie, kim jest lub czym jest człowiek. Nie zna celów istnienia na tej planecie. Jeśli człowiek działa jedynie z poziomu ego, będzie jedynie obserwował i zbierał dane, które dają mu naukę o ego, czyli naukę opartą na interakcji człowieka ze wszechświatem. Nasza cywilizacja została zaprogramowana do myślenia w pewien szczególny, mechaniczny sposób, za pomocą lewej półkuli mózgu. Lewa półkula odpowiedzialna jest za myślenie analityczne, myślenie logiczne.
Nic w tym złego, można pomyśleć. Otóż błędne jest to myślenie, ponieważ taka jest rzeczywistość newtonowska i ta ścieżka prowadzi w ewolucji w ślepą uliczkę. Jest to podejście czysto intelektualne, oparte na logice trzy D, według której wszystkie struktury składają się jedynie z cząstek pozbawionych prawdziwej całości lub struktur międzywymiarowych. Przy obecnej formie intelektu żadne I Q jakiejkolwiek wielkości nie umożliwi zrozumienia wszechświata. Natomiast prawa półkula to wewnętrzna świadomość i intuicja. Odczytuje ona bezpośrednio wibracje innych ludzi i otoczenia, zdobywając natychmiastowe informacje w znacznie bardziej niezawodny sposób, unikając iluzji i pułapek poglądu ego, lewej półkuli mózgu, w którym umyśle powstają i manipulują się jedynie kopie doświadczeń. Myślenie i intuicja prawej półkuli mózgu jest synonimem rzeczywistości kwantowej. Fizyka kwantowa rozpoznaje zasady wibracji i rezonansu. Każda myśl zapisuje się we wszechświecie i powiększa jego zbiory danych. New Age, który głównie bazuje na channelingu, poprzez wiele istot pozaziemskich uczy nas, że wszystko, co musimy zrobić mniej więcej, to medytować o harmonii, świetle i miłości, a negatywne siły zostaną pozbawione mocy, co oznacza, że sukces można osiągnąć całkowicie z perspektywy wyższego wymiaru i zignorować prawdziwy świat nieporządku. Koncentrując się wyłącznie na pozytywach i zachowując się tak, jakby negatyw w ogóle nie istniał. Ale w ten sposób narażamy się na ataki i manipulacje mające na celu realizację planów zniewolenia. Duża część ruchu New Age jest subtelnie programowana w ten sposób, aby wzmocnić lub przynajmniej utrzymać niezgodę na naszej planecie. Nie jesteśmy oddzieleni od tego, co negatywne. Ziemska technologia w opinii opiekunów nie pochodzi z naszego ludzkiego geniuszu, niestety. Informują, że większość technologii, które ułatwiają nam nasze życie codzienne, jest wynikiem działań istot pozaziemskich. W jaki sposób istoty pozaziemskie przyczyniły się do rozwoju technologii na naszej Ziemi? Wyjaśniają, że zostało to dosłownie elektroniczne umieszczone w umysłach ludzi, oczywiście tych wybranych ludzi. Wszystko to zostało tak zaplanowane, aby nasza nauka mogła sukcesywnie przyspieszać rozwój określonych technologii. Po co?
Jest to częścią planu, bo nie ma nic za darmo. Oferują technologię, aby następnie wykorzystać swoje technologie do manipulacji i kontroli całej populacji. Sieci linii energetycznych, trzon radia, telewizji, technologia światłowodowa, cyfrowa, puls elektromagnetyczny, pulsy dźwiękowe czy technologia mikro pojawiły się w naszej cywilizacji poprzez wybrańców ludzkich geniuszy. Oznacza to, że ci tak zwani wybrańcy na Ziemi zostali przygotowani i wykorzystywani do potajemnej inspiracji poprzez upadłe istoty pozaziemskie. Wyjaśniają nam, że w naszej populacji jednostki te zostały wyselekcjonowane przez istoty pozaziemskie do ujawnienia tych cudów technologicznych, przypisając sobie tym samym wynalazki i cuda techniki, z których korzystamy na co dzień. Nic bardziej mylnego. Istoty pozaziemskie mają swój plan, które realizują od dawna. Ci wybrańcy nazywani są iluminaccy śpiący. I to właśnie dzięki nim nasza ludzka nauka mogła rozwinąć się poprzez potajemną inspirację. Opiekunowie wyjaśniają nam, że nasza rasa nie potrzebuje samolotów, jeśli posiadamy wiedzę o naturalnych portalach i przejściach gwiezdnych wrót. Nie potrzebujemy żarówek, jeśli nasza rasa wie, jak wyprojektować zawarte w sobie świecące stojące fale pola biologiczno-dionowego. Diony są oscylującymi cząsteczkami praświatła o podstawie elektrycznej. Podstawą pozytywnie naładowanych cząsteczek, takich jak protony, pochodzące z pola partika, albo kiedy cywilizacja wykorzystuje naturalne systemy wolnej energii. Tak naprawdę ziemskie technologie, z których korzystamy, nie są łagodnymi i pomocnymi cudami ludzkiej nauki, za które uchodzą. Ich rozwój został zainscenizowany potajemnie i ma na celu niszczenia naszych organicznych struktur. Teraz powstaje pytanie, jak te technologie mają niszczyć nasze organiczne struktury. Ziemskie technologie mają wzmacniać technologie upadłych istot, które dawno temu zostały umieszczone na naszej planecie. Mowa tutaj o niubiriańsko-diodycznej siatce i technologii N E T, czyli niubiriańska transdukcja elektrostatyczna, skonstruowana na Atlantydzie w dwadzieścia pięć tysięcy pięćsetnym roku przed naszą erą. Kolejna istotna sprawa wpływu tych technologii to tłumienie aktywacji D N A i szyszynki, po to, aby uwięzić ludzką świadomość w polu trzy D. A kiedy ludzkie D N A jest stłumione, to ludzie nie mogą efektywnie przepuszczać przez ciało naturalne prądy siły życiowej.
Technologie te mają wzmacniać również mutacje, które istnieją, aby obniżyć nasz system immunologiczny, a także przyspieszyć biologiczne niszczenie określonej części populacji. Wykorzystują to też do astralnego znakowania biopola, czyli astralne chipy oraz kontrolę umysłu. Dalej mają za zadanie zakłócać naturalną pracę naszego mózgu poprzez zakłócanie pracy fal mózgowych, układu krwionośnego, układu hormonalnego, a w końcu po to, aby rozproszyć naszą uwagę na świat zewnętrzny, w stronę pozbawienia mocy, po to, aby uzależnić nas od zewnętrznych technologii, tak aby nasze naturalne moce umysłu, intuicja i D N A pozostały nierozwinięte. To są tylko niektóre fakty, z jakimi dzielą się opiekunowie. Podczas kiedy tamci utrzymują naszą populację w zachwycie, oni przejmują pałeczkę, czyli powtórka z Atlantydy. I teraz, kiedy cieszymy się tymi technologiami i są one obecne, można je wykorzystywać oczywiście do promowania dobra. Ale tak naprawdę zakres rozwoju naszej technologii, inspirowany przez upadłych intruzów, był zaplanowany nie tylko jako mechanizm kontroli populacji, ale nasi podstępni gwiezdni sąsiedzi mają znacznie większe plany. Takie technologie jak HAARP, ośrodek Montauk, elektrownie elektryczne, nuklearne, komputery, satelity oraz technologie elektromagnetyczno-dźwiękowe, pulsy skalarne zostały nam podarowane po to, abyśmy mieli już gotowca na naszej planecie. Mieliśmy je mieć wybudowane po to, aby w kolejnym etapie połączyć je, bo mają taką możliwość za pośrednictwem niubiriańsko-diodycznej kryształowej siatki oraz międzywymiarowych statków kosmicznych. Siatka ta została częściowo odkryta na naszej planecie, a w zasadzie jeden jej z elementów. Chodzi tutaj o Meksyk. Ogromna podziemna przestrzeń z gigantycznymi kryształami, mających nawet ponad piętnaście metrów długości. Można poczytać o tym, że jest to największe takie odkrycie z tak ogromnymi, naturalnymi kryształami. W rzeczywistości nią nie jest, jest jedną z dwudziestu czterech elementów siatki, ale to jest temat też na oddzielny odcinek. Cały ten połączony system ma wytwarzać i transmitować fotodźwiękowy puls. I cały ten system upadli potrzebowali, aby przebić się przez tarcze zasłonowe, które chronią portale do wewnętrznej Ziemi. To jest częścią planu z przymierza Lucyferian Anunnaki z dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiątego roku przed naszą erą. A ten z kolei wchodzi w plan głównej inicjatywy przejęcia naszego systemu. W ten sposób przejmowane są planety przez te istoty i cały kontekst planu jednego porządku na globie. Sami opiekunowie trochę śmieją się z tego, żebyśmy nie myśleli, że są oni przeciwnikami technologii. Absolutnie nie. Raczej próbują zwrócić naszą uwagę na zagrożenia płynące i podkreślają, że to my jesteśmy organiczną technologią. Mamy sobie poświęcić uwagę. Systemy nienaturalne i sztuczne mają podstawę w mutacjach genetycznych, ale takiej zależności my nie jesteśmy w stanie zaobserwować ze względu na brak równowagi. Niemniej jednak efekt jest obecny. Chaotyczna i fragmentaryczna świadomość zbiorowa rozwinie technologie negatywne i nieharmonijne i odwrotnie. Negatywne technologie przyczynią się do obniżenia świadomości. W idealnym przypadku technologia powinna być przedłużeniem umysłu, świadomości. Nie ma ona utrudniać rozwoju świadomości, ani jej zastępować. Zdolności gatunku powinny się rozwijać, zastępując technologię, a jednocześnie bardziej wyrafinowane i zaawansowane nauki wykorzystujące jako pomoc w poszerzaniu naszej świadomości. Nauka i edukacja uczą, że poza ludzkim poziomem świadomości nie ma nic. Nie ma duszy, nie ma wyższych fraktali. To jest klucz do usidlenia rasy ludzkiej. Oznacza to, że należy rozwijać i uczyć czynników sprzyjającym temu schorzeniu, takich jak zachęcanie do wzrostu ego, które tworzy zamknięty system świadomości. Poziom ludzki odcina się od duszy, zniechęca świadomość prawej półkuli, co skutkuje upośledzeniem intuicji, wyobraźni, zdolności twórczych i dojrzałości duchowej. Natura świadomości jest taka, że jest ona otwarta. Edukacja uczy systemów zamkniętych, zarówno w zakresie technologii, jak i ludzkich zachowań. I jest to właśnie stan narażający nas na zniewolenie. Czyniąc to, uczy, że człowiek jest jedynie materialny i rozwija te aspekty świadomości, czyli lewą półkulę, które wzmacniają właśnie tą wiarę, tłumiąc natomiast aspekty prawej półkuli. Zdrowy stan świadomości, świadomy swoich wyższych tożsamości, duszy nad duszy aż do źródła, nigdy nie może zostać uwięziony. Podsumowując, pierwotna kreacja źródła poddawana jest przez intruzów z kosmosu mutacjom, którzy związani są z naszą planetą od tysięcy lat. Zmienili harmoniczną mechanikę życia ustanowioną przez pierwotne źródło, czyli dążą do stworzenia nienaturalnej, wypaczonej sztuki kreacji na Ziemi. Organiczny staje się jaki nieorganiczny, spowodowany przez mutację, w szczególności w D N A. W ten sposób tworzy się systemy nienaturalne, sztuczne. Sztuczne systemy to takie, w których sztuczna kreacja nadmiernie wykorzystuje technologię, ingerując tym samym w człowieka i w działalność człowieka.
Podział naszego mózgu i zdolności intelektualne na lewą intelekt, prawą intuicję. Każdą z nich można oddzielnie manipulować. Na przykład edukacja może być ukierunkowana na rozwijanie intelektu, tłumiąc jednocześnie intuicję, dając początek przeciętnej kondycji człowieka. A im bardziej tłumimy intuicję, a preferujemy intelekt, tym bardziej umysł i osobowość przypomina mechanizm komputerowy czy robota. Sztuczna inteligencja może działać jedynie na dedukcji, nie twórczo, w przeciwieństwie do intuicji, która ma potencjał, aby dostrajać się do nowych pomysłów. Konwencjonalna nauka uważa, że funkcje i przetrwanie człowieka są dziś nieefektywne i trzeba je wspierać, wzmacniać, wykorzystując do tego technologię. Robią to małymi krokami. To sztuczne połączenie sztucznych systemów z organicznymi spowoduje katastrofę, bo jest to proces robotyzacji ludzi, a nasz dwupłatowy mózg pomaga im w tym przejściu. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia w kolejnym.